Słuchaj, czemu oni nas w sumie nie zapytali, ile my ważymy wspólnie?
No. Myślisz, że są jakieś ograniczenia? Ile ważysz?
No nie no, ale linkę trzeba wyważyć. No chodź, chodź, chodź.
Aaaa! Zapraszamy Was na wyjątkowy wywiad z Dodą.
Dokładnie tak samo wyjątkowy jak zapowiedź. Będzie bez ograniczeń. Odlotowo.
Ja nie patrzę w dół!
Ja się w ogóle nie boję.
Ja też nie.
O, dobry, dobry montaż, dobry montaż.
Doda, naszą rozmowę poprzedził niebezpieczny zjazd kolejką na Stadionie Narodowym i to był twój pomysł i powiedz mi, czy ty lubisz właśnie podejmować takie nietuzinkowe decyzje, no bo świętujemy teraz twoje 15-lecie kariery i pamiętasz taką pierwszą decyzję, którą pomyślałeś, że okej, to jest odważne i trochę się boję?
Dobra, zacznę od pierwszego pytania, czy lubię. Tak, lubię. Nienawidzę rutyny, nie lubię się nudzić, a po to wybrałam ten zawód, żeby obfitował on w wiele niewiadomych, fascynujących rzeczy, przygód. Na tym polega cała radość mojego życia i z tego czerpię energię i przyjemność. Więc mogliśmy po raz kolejny po prostu spotkać się, wiesz, w knajpie czy w studiu i zrobić wywiad, ale mogliśmy też mieć dużo fajnych przygód, wspominać za rok to również i pewnie będziemy to robić. A drugie pytanie, jaka była pierwsza taka decyzja, którą podjęłam bardzo spontanicznie i która była dosyć niebezpieczna albo dla innych być może zbzikowana. Na pewno to była decyzja wyprowadzki do Warszawy, jak miałam 14 lat. To prawdopodobnie była decyzja tylko dla mnie bardzo dojrzała i oczywista, tylko dla mnie znanych powodów, ponieważ i dla osób starszych, rodziców, rodziny, znajomych, rówieśników, ogólnie dla wszystkich było to totalnie zwariowane. No ale jak widać, wyszło mi na dobre i uważam z perspektywy czasu, że była to jedna z najlepszych decyzji w moim życiu i gdybym miała komukolwiek radzić, to rzeczywiście wszystko to, co się robi nie wiem, w sobotę powinno się zrobić w poniedziałek. To znaczy, jeżeli ktoś zazwyczaj wyprowadza się z domu na studia, to powinien już to robić w liceum, ponieważ zyskuje się dużo więcej czasu, zdobywa się więcej doświadczeń I człowiek jest spokojniejszy i zdobywa więcej umiejętności radzenia sobie z trudnymi sytuacjami, które później się piętrzą z biegiem lat.
A był taki moment właśnie w tych pierwszych latach, kiedy wyprowadziłaś się z domu, że pomyślałaś, okej, może jednak to nie była dobra decyzja, chcę do mamy i chcę do taty, bo tam jest fajnie i bezpiecznie. Czy ta adrenalina zawsze cię jakoś tak pobudzała, że nie było takiego momentu no, słabości?
Oczywiście, że miałam różne momenty słabości. Każdy popełnia błędy, każdy upada, ale zwycięzcą jest ten, kto potrafi się szybko podnieść i iść dalej. Było mi przykro, było mi smutno. Nigdy nie myślałam o tym, żeby wrócić do Ciechanowa i rzeczywiście to jest coś, co się powtarza w moim życiu do dnia dzisiejszego, a już mam te 32 lata, że nawet jak podejmę z pozoru złą decyzję, to nigdy nie chcę wrócić do punktu wejścia, tylko już idę dalej i z biegiem czasu okazuje się, że ona była dobra. Czyli reasumując, miałam dołki, ponieważ byłam osobą, wiesz, nastolatką, zaczęłam liceum, zaczęłam mieszkać w internacie, nowe znajomości, nowi ludzie, praca w teatrze Buffo, zarabianie samodzielnych pieniędzy, duża presja, jednak takie trochę samotne życie. Moja miłość mieszkała wtedy bardzo daleko, więc tylko listy. Cały czas jakieś takie życie na krawędzi emocjonalnej w związku z burzą hormonów. <laughs> No, także no nie było łatwo. Ale dało się.
Właśnie, ten Teatr Buffo, bo to jest, mam wrażenie, taki epizod, rozdział w twojej karierze, któremu nie poświęca się teraz aż tak dużo miejsca, bo wszystko to, co potem robiłaś, gdzieś to powiedzmy przyćmiło. Tak naprawdę to była chyba dla ciebie taka prawdziwa szkoła życia i estrady i jakby to wszystko, co wyniosłaś stamtąd, teraz wciąż jakoś procentuje.
No właśnie teraz znalazłam, jak byłam w domu w Ciechanowie, zdjęcie z 98 roku i pocztówkę od Janusza Józefowicza, który mi podpisał Dorotce z nadzieją na współpracę. Czyli to było 16, nie, co ja gadam? Nie, no 18 lat temu. Nie.
98? 18.
Tak, 18 lat temu. Ja. I to był taki moment w moim życiu, a posiadam ich kilka, bardzo znaczący. Wtedy wszystko się zmieniło. Cały świat do góry nogami stanął. Wszystko nabrało tempa i znaczenia, bo tak naprawdę w moim życiu najważniejsze jest to, żeby kiedyś po jakichś etapach stanąć, spojrzeć do tyłu, o super, to w takim razie ma sens, to miało dla mnie duże, ma duże dla mnie znaczenie. I rzeczywiście wtedy wszystko się zaczęło nagle kleić w jedną całość. To moje chodzenie do szkoły muzycznej, to jeżdżenie po tych wszystkich festiwalach, Opuszczanie, wiesz, dziecięcych zabaw na rzecz śpiewu i tak dalej, i tak dalej. I nagle sobie pomyślałam, o ekstra, to wszystko się właśnie opłaciło. No i co? No i miałam 14 lat, byłam najmłodszą aktorką teatru Buffo. Zaczęłam grać w spektaklach, to była niesamowita szkoła życia. Akrobatyka, taniec, aktorstwo, śpiew, wszystko w pigułce dla 14-latki. Grałam tam 4 lata. I to był bardzo fajny okres w moim życiu.
Nie chciałbyś wrócić trochę do tego? Bo wiemy, że coś tam się szykuje w tym kierunku, żeby Doda wróciła na deski teatru, pośpiewała tam trochę, nie tylko jako gość, tak jak na jubileuszu teatru Małgorzaty Potockiej, ale też czymś swoim. Myślisz, że to jest takie teraz wyzwanie na tym etapie kariery dla ciebie, żeby wrócić trochę do korzeni i pokazać się już jako doświadczona artystka?
To byłoby i wyzwanie, i ogromna przyjemność, ponieważ po pierwsze dlatego, że taka sentymentalna podróż w przeszłość, a po drugie coś innego, a po trzecie ja lubię właśnie łączyć różne rzeczy, czyli właśnie to, co ma w sobie musical, i aktorstwo, i śpiew, i taniec. I to by było super, bo by pokazało mnie z tej strony, z której jeszcze inni mnie nie poznali, no bo na pewno mnie nie pamiętają, jak miałam 16-17 lat i śpiewałam w metrze. Na pewno nie. <laughs>
Tak naprawdę każdy w tym kraju, kto się interesuje, śledzi twoją karierę, ma pomysł na ciebie. W sensie czytam komentarze i widzę, że ktoś pisze tak, Doda powinna nagrywać rocka, ktoś pisze, Doda powinna nagrywać teraz jakieś rzewne ballady, ktoś jeszcze rzucać gdzieś w jakąś elektronikę albo zupełnie inne rytmy. I jak ty tworzysz, bo twój materiał, nie oszukujmy się, powstaje trochę długo na tą <laughs> nową płytę, to czy właśnie takie sygnały, czy jakieś naciski z otoczenia do ciebie docierają, czy jako artystka się wyłączasz totalnie i masz to gdzieś i robisz po swojemu?
Próbowałam różnych rzeczy tak naprawdę, żeby nikt mi nigdy nie zarzucił, że jestem sfokusowana tylko na swoje jakieś jazdy. I raz posłuchałam firmy fonograficznej, i raz posłuchałam kogoś innego. I tak naprawdę no, efekty tego wszystkiego słychać na ostatnich piosenkach. Tylko tak sobie myślę, czy to jest to, co ja czuję, czy to, co jest, co ja chcę? No nie jest. Ja chyba najlepiej czuję się, znaczy nie chyba, to na pewno tak, najlepiej czuję się w muzyce rockowej i chciałabym, żeby wszyscy też tak myśleli.
Wracając do jubileuszu, 15 lat, czy zamierzasz to jakoś uczcić specjalnie, czy te wszystkie twoje plany, które gdzieś tam zakładałaś sobie na ten rok, no, pozostają niezmienne?
Mhm.
Nie będzie żadnych, wiesz, koncertów rocznicowych, bo często towarzyszą.
Nie, no oczywiście, że chciałabym uczcić. Chciałabym uczcić, mam plany, żeby ten rok został zapamiętany przeze mnie, przez moich fanów. Nie tylko w postaci różnych wydawnictw, jak na przykład DVD z Rejotki, które planujemy w tym roku, ale też na pewno koncert jubileuszowy i kilka niespodzianek.
Czyli będzie jednak rockowo, postawisz na swoim. Muszę zadać to pytanie, bo twoi fani, jakby wiesz, to jest number one. Jaka będzie płyta? Bo te single, mimo popularności, gdzieś też tak trochę ich podzieliły, nawet tych twoich takich oddanych fanów. No dobra, nam się podoba, ale wolimy, jak ona tam krzyknie po swojemu.
Wiesz co, no właśnie też tłumaczę to mojej wytwórni, że oprócz tego, że ja najlepiej czuję się w muzie rockowej, która nie musi być muzyką jakąś przestarzałą i wiesz, i odkopaną, wiesz, z kurzu i z lat 80., tylko może być to nowoczesny rock. Poza tym to jest takie trochę głupie myślenie, bo jak słyszę wiesz, od ludzi, którzy komponują, czy są producentami, którzy sugerują mi cokolwiek, że trzeba iść z duchem czasu. Ja mówię, no dobrze, no ale to w takim razie powiedzcie to samo wszystkim zespołom rockowym, które teraz tworzą. To, że jest moda na jakieś tam elektroniczne brzmienie, to nie znaczy, że do kosza mamy wyrzucić wszystkie, wiesz, fajne legendy rocka, które mają swoich fanów cały czas. No tak czy nie?
No tak. Musiałby po prostu zakończyć swoją działalność.
No tak, no dokładnie, no po prostu, wiesz, no Tyler by musiał, wiesz, wskoczyć po prostu w sukienkę z mięsa i robić e, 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 wiesz, o co chodzi, no po prostu, no nie, no. Są fani różnych gatunków i gatunki są od tego, żeby jakby, no, <laughs> istnieć cały czas. No dziwne, dziwne to jest i rzeczywiście miałam taki okres, że biłam się z myślami i też jest mi strasznie szkoda moich fanów. Strasznie mi jest ich szkoda, bo tak naprawdę oni nie znają i nie chcę ich za bardzo angażować, czy może wtajemniczać w takie właśnie potyczki i kulisy i problemy, bo raz, że oni mi w tym nie pomogą, dwa, że to jest niepotrzebny stres, trzy, że to odsłanianie kart to nie jest moja ulubiona strategia.
Kulisy.
Uważam, że muszę sobie sama z tym wszystkim poradzić, ale no muszę brać na klatę fakt, że wszystko jest zwalane na mnie, że ja po prostu się nudzę i nie nagrywam tej płyty.
No ostatecznie tak.
<laughs> Ale naprawdę tak w ogóle nie jest i proszę mi uwierzyć, że to jest moje największe marzenie, żeby jak najszybciej po prostu wydać to, czego chcę i to, czego pragnę. A mam już naprawdę no, kilka piosenek, które czekają, no.
To teraz tak na koniec. 15 lat, jak gdybyś miała takie życzenie swoje, czy kolejne marzenie, bo spełniasz się sukcesywnie po drodze przez te 15 lat, ale na kolejnych 15 lat taki jeden cel, marzenie, żeby ja mógł ci życzyć, widzowie, czytelnicy.
Moje marzenie?
Chciałabym zagrać w musicalu, chciałabym zagrać w teatrze. Chciałabym podłożyć głos do filmu. Chciałabym, no, co tam jeszcze? Nagrać no oczywiście fantastyczną płytę. To wystarczy, to by było spoko na ten rok.